Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku GOShA TV. Program będzie o sukienkach i spódnicach, które przetłumaczymy na język jesieni i zimy. W Polsce lato trwa bardzo krótko i czasami po prostu żal rozstać się ze spódnicą czy sukienką, którą założyłyśmy zaledwie kilka razy. A bywa i tak, że w szale zakupów podczas wyprzedaży nabędziemy jakąś spektakularną rzecz, z którą nie chcemy czekać do przyszłego lata. Kiedyś noszenie letniej garderoby z jesienno-zimową było jak kwiatek do kożucha. To znaczy nie pasowało. Z czasem to powiedzenie przestało mieć pejoratywne znaczenie, bo zaczęliśmy z modą eksperymentować. Umiemy już oswoić szorty, które nosimy z grubymi rajstopami w zimie. Ale co z resztą garderoby? Letnia sukienka wygląda świetnie na plaży, ale może również dobrze wyglądać z grubym wełnianym swetrem. Jedna z zasad takiej współczesnej stylizacji to łączenie różnorodnych grubości, faktur i struktur. Puchówka połączona z cekinową spódnicą, koronkowa sukienka noszona z futrzanym kołnierzem albo kamizelką, a może cienka wiskoza połączona z grubą wełną. Co sądzicie? Brzmi egzotycznie? Pokażemy Wam, że nie musi. Że takie stylizacje nie tylko Was mogą zachwycić, ale również pomogą Wam w eksploatowaniu Waszej wiosenno-letniej garderoby. Istnieje kilka sposobów na rozgrzanie letnich sukienek i spódnic. Zdecydowanie są to płaszcze, kurtki, szaliki, szale, kominy. Mogą to być również berety, kapelusze, futrzane kołnierzyki. Oczywiście nie należy zapominać o grubych rajstopach. Tutaj prezentujemy wycinek szafy Pauliny, która poprosiła nas, abyśmy pomogli jej zestawić 3 sukienki i 3 letnie spódnice, z którymi nie może się rozstać, w nowych aranżacjach jesienno-zimowych. Tą koronkową sukienkę Paulina upolowała na letniej wyprzedaży. Nie musi jednak czekać do wiosny czy lata, może nosić ją teraz. Tutaj przygotowałam taką stylizację w klimacie boho, etno, w zestawieniu z futrem, ciemnymi rajstopami i wysokimi kozakami. Jeżeli chcecie optycznie wydłużyć nogi, dobrze jest nosić rajstopy w kolorze butów. Tutaj dołożyłabym jedynie kapelusz, który zamknie fenomenalnie look. Voilà!
W kolejnej stylizacji zastosowałyśmy sukienkę granatową w drobne, białe, zabawne ptaszki. Połączenie czerwieni, bieli i granatu to iście marynarskie zestawienie, które będzie przypominać Wam lato. Natomiast cała stylizacja jest bardzo jesienna. Kurtka wydaje się klasyczna, ale posiada bardzo fajne pikowania i kształt w formie litery A. Całość w zestawieniu wygląda jesiennie, ale świeżo. Paulina nie przepada za bardzo wysokimi obcasami, jednak takie koturny nadają się do codziennego biegania. W połączeniu z ciemnymi rajstopami wydłużają optycznie sylwetkę. Wszystkie kochamy sukienki w kwiaty. Nie wyobrażamy sobie lata bez tego deseniu. Jednak te sukienki nie muszą być skazane jedynie na letnią garderobę. W tym wypadku przygotowałam stylizację dla Pauliny, która wybiera się na urodziny do swojej babci. Chciała założyć sukienkę, którą babcia bardzo lubi, a która jest sukienką letnią. Zastosowałyśmy grube rajstopy w kolorze jednym z kwiatów. Do tego wybrałyśmy buty, które mają podobną tonację i marynarkę, która jest mniej zobowiązująca. Całość nadaje się idealnie na taką okazję. Szafirowa spódnica i sportowe buty to zdecydowanie elementy letnich stylizacji. Można je również przygotować w wersji jesienno-zimowej. Wystarczy założyć gruby wełniany sweter, rajstopy około setki 120, które są mocne, kryte i będą wystarczająco ciepłe, a także czarny sweter. Jedyny element, który bym tutaj dodała, to szafirowy szal. Jak widzicie, wcale nie musicie się żegnać ze swoją zwiewną, wakacyjną spódnicą. Wystarczy ciemny dół, sweter o bardzo ciekawym splocie i francuski beret. Myślę, że też dobrą opcją byłoby założenie kołnierzyka futrzanego. Taki kołnierzyk można spiąć agrafką. Ewentualnie, jeżeli będzie bardzo chłodno, można założyć gruby sweter i do niego przypiąć kołnierzyk. Tego typu kołnierzyki możecie przypinać nie tylko do swetrów, ale i do płaszczy i kurtek, które zdecydowanie podrasują look i stworzą taki lekko francuski szyk.
Cekinowa spódnica, w której Paulina szalała na niejednej letniej imprezie, zdecydowanie może być również wykorzystana do jesiennej stylizacji. Jak zauważyliście, Paulina kocha czarne rajstopy i również tutaj je wykorzystaliśmy. Do tego sportowe buty i sweter, który ma oryginalną czerwoną gwiazdę. Całość, pomimo tego, że zestawiona jest z prostych elementów, tworzy bardzo efektowne zestawienie. A jeżeli naprawdę jest zimno, sugeruję założyć puchówkę. Taka puchówka może zmieścić się w takim oto woreczku i całość możecie zabrać na fajny jesienno-zimowy wyjazd. Ta kurtka puchowa ma bardzo fajne wewnętrzne zapięcie na zamek, a zewnątrz można jedynie zamknąć kilka albo całość w zależności od uznania. W takiej wersji Paulina na pewno nie zmarznie. Jak widzicie, kurtka puchowa nie musi być ciężka i siermiężna. Wystarczy odpowiedni krój, podkreślona talia, piękne przeszycia. Kolor również nie musi być czarny i nie musicie być zlani z całą masą szarości jesienno-zimowej. Tutaj mamy przykład ciemnej zieleni, która świetnie będzie prezentowała się na tle jesienno-zimowej aury. Mamy nadzieję, że zostałyście zachęcone do tworzenia własnych ciekawych inspiracji. Wasza garderoba powinna być bardzo funkcjonalna, a jedyne, co powinno Was ograniczać, to wyobraźnia, a nie temperatura. Dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Komentujcie, wysyłajcie propozycje kolejnych tematów. Do zobaczenia, cześć! Taką kamizelkę możecie również bardzo łatwo zrobić. Wystarczy znaleźć w szafie babci stare futro, odciąć rękawy i kamizela gotowa. Podczas jesiennych ulew możecie do tej stylizacji założyć kalosze i całość będzie wyglądała równie stylowo.